Egzamin ósmoklasisty, zadanie drugie, matematyka, maj dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dostęp do pliku jest chroniony hasłem gwiazdka, gwiazdka, T, gwiazdka, gwiazdka. To jest nasze hasło, złożonym z dwóch liczb dwucyfrowych oddzielonych literą T. Pierwsza liczba hasła to sześcian liczby cztery, a druga to najmniejszy wspólny mianownik ułamków jedna piętnasta i jedna dwudziesta piąta. Jakie jest hasło do pliku? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych A, B, C lub D. Pierwsza liczba hasła to sześcian liczby cztery. Sześcian liczby cztery to inaczej sformułowanie potęgi. O podstawie cztery, a do jakiej potęgi, jaki wykładnik? Wykładnik wynosi trzy, czyli cztery do potęgi trzeciej czytamy sześcian liczby cztery. Z kolei na przykład pięć do potęgi drugiej czytamy pięć do kwadratu, a taki zapis to czytamy sześcian liczby cztery. cztery do potęgi trzeciej to inaczej iloczyn cztery razy cztery razy cztery. Obliczmy go. cztery razy cztery to jest szesnaście, razy cztery to sześćdziesiąt cztery. Czyli y, pierwsze dwie cyfry wynoszą sześćdziesiąt cztery. Y, I gdzie się one znajdują? Znajdują się tu i tu. Czyli odpowiedź A i B możemy od razu odrzucić. Prawidłowo to jest albo C, albo D. Przechodzimy dalej do kolejnych dwóch. Druga liczba dwucyfrowa to najmniejszy wspólny mianownik ułamków jedna piętnasta i jedna dwudziesta piąta, czyli szukamy najmniejszego wspólnego mianownika, no bo największy to będzie iloczyn, a najmniejszy to jak znaleźć? piętnaście i dwadzieścia pięć. Będziemy sobie wypisywać krotności piętnastki, czyli będziemy dodawać piętnaście. piętnaście dodać piętnaście to jest trzydzieści, dodajemy piętnaście to jest czterdzieści pięć, dodajemy piętnaście to jest sześćdziesiąt, dodajemy piętnaście to jest siedemdziesiąt pięć, dodajemy piętnaście to będzie, yy, będzie dziewięćdziesiąt. Yy, I zostawmy tak. Tutaj dodajemy dwadzieścia pięć, dodać dwadzieścia pięć to jest pięćdziesiąt, dodać dwadzieścia pięć to będzie siedemdziesiąt pięć i dodać dwadzieścia pięć to jest sto. Czy już mamy wspólny element? Tak, wspólnym elementem będzie siedemdziesiąt pięć, czyli najmniejszym wspólnym mianownikiem to jest siedemdziesiąt pięć i ta liczba siedemdziesiąt pięć znajduje się w odpowiedzi, w odpowiedzi D i odpowiedź D jest właściwą odpowiedzią do naszego zadania, bo tutaj mamy siedemdziesiąt pięć, a tutaj jest sześćdziesiąt cztery.